Mówicie, że wiecznie marudzę. Mówicie, że wiecznie narzekam. Tymczasem brytyjska służba zdrowia uważa, że pozytywny ze mnie człowiek. Kochanie, pozytywny to dobrze. Kochanie, mam świetną wiadomość. Mamy COVID-a.
Good job that we're all gonna die. Ugh.
Pawełku, to na pewno wszystko przez ciebie, bo nie trzymałeś ode mnie 2 metrów odstępu i nie nosiłeś maseczki. Ja bym nie czekał. Ja bym od razu zamykał gospodarkę.
No to mam teraz objawowo.
Za film o Dawidzie mi zapłacono. Nie rozumiem, jak do tego doszło. Przecież chodziłem tylko do kościoła i do sklepów spożywczych. Tam nie ma wirusa. Fabryka też się nie liczy. Podobno traci się węch. Nie. W Wielkiej Brytanii za darmo rozdają testy na COVID. W Polsce sprzedają takie same w Biedronce za 30 zł. I są naprawdę gówno warte. Czyli od teraz, kiedy źle się czujesz, ale musisz iść do pracy, szef będzie prosił cię o wykonanie darmowego testu na przeciwciała. Test przeciwciałowy dla tych, którzy lubią mieć negatywny wynik. Zawsze. Test przeciwciałowy powinien być dla osób, które już to przeszły, a nie dla osób, które nie mają przeciwciał. W znakomitej większości przypadków test wychodzi negatywny, ale przynajmniej atest pochodzi z odpowiedniego kraju. No ale nie rozumiem, co poszło nie tak. No miałem się zachowywać tak, jakbym go miał. No i tak się zachowywałem. No i teraz mam. Moim zdaniem należy niezwłocznie wyłączyć turystykę. To nie może być tak, że ja tu kaszlę, tracę głos, a samoloty latają. Codziennie o 8 rano dzwoni do mnie brytyjska służba zdrowia z pytaniem, jak się mam. Przysyłają mi też wiadomości, żebym natychmiast zaznaczył w aplikacji NHS, że jestem chory. I dlatego od tej pory każdy listonosz oraz każdy przewoźnik paczek będzie otrzymywał wiadomość na swoją aplikację, że się zaraził, ilekroć dotknie twojej skrzynki na listy. Zawsze mogło być gorzej, zawsze mogłem mieć zawał albo oczekiwać na jakąś operację, wówczas nikt by do mnie nie zadzwonił. A tak, przynajmniej jasno informuje się mnie, że jeśli mam gorączkę, to żebym wziął paracetamol. Przy każdym telefonie z NHS-u dowiaduję się, że moje dane zostały przekazane do lokalnych władz. I żebym się absolutnie niczym nie martwił, ale jeśli przypadkiem wyjdę z domu, to mogę mieć problemy i zapłacić miliony monet. Dzisiaj jest czwarty dzień, od kiedy dostałem pozytywne informacje i siedzę w domu. Na tym etapie straciłem już smak, chociaż podobno straciłem go w momencie, kiedy kupiłem kije. Zademonstruję wam, jak wygląda utrata smaku. Chodź tu, cytryna. No to co, za lepsze jutro.
Woda. Po tak druzgoczącym eksperymencie zamykałbym wszystkie kosmetyczki jak leci. To na razie, mój smaku, nie będę za tobą tęsknił. Zamieniłeś moje ciało w galaretkę. Tak więc do widzenia i mam nadzieję nie do zobaczenia. Trochę mi nudno w tej izolatce. A siedzę w tej izolatce, bo w tym roku katar, kaszel, gorączka i utrata smaku to coś więcej niż grypa. Podobno nawet Rutkowski nie wie, gdzie jest grypa. Zniknęła. Kilka tygodni temu agencje reklamowe rozsyłały maile z prośbą o promocję szczepionki.
Jeśli współpraca jest możliwa, to prosiłabym o informację, jaki byłby koszt odcinka sponsorowanego, który zachęciłby do szczepień. To nie musi być wprost odcinek o szczepionkach, ale musi on pokazywać benefity szczepień. Dobrze, gdyby obalał mity na temat niebezpieczeństwa szczepień, a przede wszystkim musi informować o tym, jak zgłosić chęć zaszczepienia się. Będzie to możliwe od 15 stycznia. Oraz zachęcać młodych do tego, by pomogli w rejestracji na szczepienie starszym osobom ze swojego otoczenia.
Pomyślałem sobie wtedy, przecież nikt na to nie pójdzie.
Jest badanie przed. Jest pacjentka do szczepienia. Okej jest? Boisz się strzykawki czy nie?
Aha. NHS posłusznie informuje, że odsiadka w domu potrwa do 29 kwietnia włącznie. NHS nie wie, że siedziałem w domu, zanim to w ogóle było modne. Ale muszę też najzwyczajniej na świecie uważać, bo jeśli do połowy maja zginę w wypadku samochodowym albo dostanę teleskopem po głowie za to, że donosiłem, to automatycznie uzna się mnie za ofiarę zarazy. Ciężko być konfiturą. Czy wasz Facebook też ostatnio dostał wścieklizny i co chwilę pisze: jesteśmy na ostatniej prostej, nadal trzymamy dystans, nadal nosimy maski. A czy ty oznaczyłeś się już ramką szczepiony? Brakuje mi na Facebooku ramki wybieram stare, dobre polskie przeciwciała. Ozdrowieńcy są w internetach niemodni. Pomyślałem, że z nudów podczas tej izolatki zapuszczę brodę, ale już doskonale wiem, czym się taka pandemiczna broda skończy. Covidowa broda po 10 dniach siedzenia w domu. Żona mówi: synku, zmyj to błoto z twarzy. Już cieszę się na samą myśl, że pojawią się komentarze: ten vlog ignoruje pandemię. Czuję się urażony, że ktoś nazywa to pandemią. Mogę czuć się urażony? Czy ja nie mogę się czuć urażony? To urażanie to działa inaczej, tak? Inaczej, dobra, nieważne. Właśnie dostałem telefon od brytyjskiej służby zdrowia, że moja izolatka dobiegła końca, mogę wreszcie wyjść z domu, mogę iść na lody ekipy. Ty, a jak się nazywa to schorzenie, gdzie człowiek rozmawia sam ze sobą? Rozdwojenie jaźni. Dzięki. Nikt nie bije mi brawa za to, że przeżyłem 10 dni z morderczym wirusem. Obiektywnie porównując wszystkie koronawirusy, jakich doświadczyłem w życiu, ten był najłagodniejszy. Kilka dni na gorączce i to wszystko. Nie rozumiem, dlaczego ciągle sklepy są otwarte. Ale zdaję sobie sprawę, że nie o takie wideo wam chodziło. Każde wideo, które ma Dawida w tytule, powinno wyglądać mniej więcej tak.
Bardzo przepraszam wszystkich, z którymi mieliśmy się spotkać na koncertach, ale to przecież wszystko wróci.
Słuchajcie, Wszystko, co mówią w telewizji, to prawda.
You're extremely stupid.
Przestańcie, ludzie, plotkować, nie opowiadajcie bzdur, nie wymyślajcie jakichś spisków.
Słuchajcie, ja tu na oddziale to straszne rzeczy widziałem, straszne. Ten film oczywiście nie byłby kompletny, gdybym nie przedstawił wam najnowszego artykułu ze strony Sky News. Tym razem szanowany inaczej portal twierdzi, że szczepionka działa o wiele efektywniej u osób, które już przeszły wirusa. Dla kogoś, kto nie zna nawet podstaw immunologii, to zdanie brzmi jak: odkryto, że woda jest mokra. Ale śmieję się trochę mniej, odkąd NHS bombarduje mnie telefonami, że jako osoba, która wyzdrowiała, mam pierwszeństwo w ubieganiu się o szczepionkę. I słyszałem, że w Polsce to bardzo popularne zachowanie. Ozdrowieńcy szczepią się na potęgę. Takich jak ja jest na pewno pierdyliard. Sęk w tym, że w ogóle się o nas nie mówi. Bo jak śmiesz nagrywać herezję, że przeciwciała dostarczyć można w sposób naturalny? A czy ty już umówiłeś sobie dwa kolejne terminy szczepienia i umieściłeś tę informację na Facebooku? Od roku chodzi mi po głowie jedno pytanie. Skoro z łagodniejszej odmiany grypy zrobiono głównego bossa, to co będzie w sequelu? Biegunka?